Someone said your heart is golden. All I got was my heart broken. And I can see the dawn is coming just for you. It's just for you. Oh, it's just for you. For you.
No cześć moi jesieniary, niezmiennie mnie te wałki śmieszą na głowie. Mam dzisiaj drugie podejście, bo jak wiecie, w poprzednim filmie próbowałam wyczarować sobie objętość tymi wałkami i wyszła nam, że tak powiem, kaszana. Tym razem mam świeżo umyte włosy, ja je wysuszyłam tak pod włos, żeby nadać objętości. Nałożyłam te wałki, chociaż to już mi się wszystko rozwaliło z tego co widzę. Ehm, trzymam je na głowie tak czterdzieści minut, także próbujemy. Jeżeli teraz nic z tego nie będzie, to się poddaję już. Uuu. No jedno jest pewne, że kompletnie nie potrafię układać włosów rozpuszczonych, no ale objętość jest, moi drodzy, pewnie, że jest. Kobitki, przyszła do mnie właśnie mini paczka z Zary, przymierzyłam i mówię, oho, kamerę włączam, pokażę Wam, bo bardzo mi się podoba i zostawię sobie te rzeczy na pewno. Ja długo w ogóle szukałam takiej ala skórzanej, beżowej spódniczki mini i ta jest idealna, będzie mi pasowała naprawdę do większości rzeczy. Do tego zamówiłam sobie jeszcze dwa takie basicowe, śmietankowe topy. To połączenie w ogóle jest super. Zobaczcie, do tego można ubrać wełniany kardigan i piękna jesienna stylówka jest gotowa. No bardzo mi się podoba. I wiecie co, do tej stylówki pasowałyby na pewno buty, które sobie ostatnio kupiłam na jesień-zimę.
To są skórzane, takie jasne, kremowe buty. Zobaczcie, one mają tutaj takiego misia, także one będą bardzo ciepłe. No będę musiała z pewnością o nie dbać, bo jednak jasna skóra nie jest aż taka łatwa w utrzymaniu, szczególnie jesienią i zimą. No ale tak mi się spodobało, że będę musiała dać radę. O, tutaj macie nazwę marki tych butów. No i moi drodzy, tak prezentuje się cała stylóweczka. Myślę, że super, co? Okej, ale póki co ubieram wełniany golfik, bo jest, słuchajcie, bardzo zimno, a my zaraz jedziemy na farmę dyń. Bardzo się cieszę, ale tam jest co roku tak zimno. Naprawdę pamiętam, że co roku strasznie marzłam po prostu, także w tym roku chcę tego uniknąć. I zrobimy sobie jeszcze wspólnie mojego koka, którego niektórzy kochają, inni nienawidzą, nie mogą już na niego patrzeć. I ja użyję dzisiaj włosów Clip In od marki Cameron Hair. Ja te włosy testuję już od około miesiąca, na pewno widzieliście na moich filmach, że coś się tutaj zmieniło. Ja sobie wybrałam najdłuższą długość, to jest sześćdziesiąt centymetrów, ponieważ zależało mi na tym, żeby mój warkocz był bardzo, bardzo długi. Nie wszystkie marki, które sprzedają włosy, oferują taką długość, także tutaj byłam przeszczęśliwa, jak to zobaczyłam. Aha, jeszcze chciałam zaznaczyć, że to nie jest współpraca płatna, po prostu dostałam paczkę w prezencie. Tak jak już wspomniałam, tutaj mam długość aż sześćdziesiąt centymetrów. Zamówiłam sobie sto trzydzieści gram włosów w kolorze silver. Na stronie możecie wybrać różne warianty, jeżeli chodzi o długość, gęstość, możecie wybrać sobie kucyki już gotowe, możecie zamówić włosy naturalne, włosy syntetyczne. Ja zamówiłam włosy naturalne, a jeżeli chodzi o dobór koloru włosów, to możecie spokojnie napisać do dziewczyn, wysłać im zdjęcie waszych włosów i one Wam doradzą. Jest też taka opcja, że możecie zamówić sobie próbki włosów na stronie i sprawdzić w domu, przyłożyć do włosów, czy one będą Wam pasowały. Także obsługa klienta rewelacyjna. Ja jestem tymi włosami zachwycona, tak jak mówię, testuję od miesiąca, także coś tutaj mogę już powiedzieć i ja naprawdę jakoś szczególnie nie dbam o włosy doczepiane, bo ja je lakieruję, ja je stylizuję i jak widzicie, one wyglądają nadal pięknie, są błyszczące. Ja teraz zrobię sobie z Wami mojego koka. Ja go zawsze robię tak, to nie jest jakieś profesjonalne, od lat tak się czeszę. Troszeczkę tutaj sobie tapiruję tą górę. I teraz przypinam włosy. Tutaj mam takie pasmo z dwoma klipsami. Tutaj jeszcze dopinam pasmo z trzema klipsami. Weźmiemy jeszcze jedną dwójkę. Ja tak zazwyczaj na oko po prostu je przypinam, w zależności od tego, czy chcę, żeby ten kok był bardzo bujny albo bardziej gładki. Dobra, wezmę jeszcze jedną trójkę. I teraz dziewczyny po prostu zbieram włosy jak do kucyka. Wiecie co, robię teraz z Wami fryzurę i gdzieś zapodziała mi się szczotka, także fantastycznie.
Ok, Ewelina pasmo tutaj zawsze przy twarzy musi mieć. I teraz po prostu jakbym robiła kucyka, przekładam włosy raz, za drugim razem robię sobie bombeczkę, rozkładam ją i tak po prostu sobie układam wedle uznania. I ten kok się w sumie tak sam już układa, wiecie? I tutaj zostają mi włosy, po prostu obkręcam je tutaj dookoła. Ja lubię, jak to tutaj tak jeszcze wisi. O, umacniam to wsuwką tutaj, żeby nie było tego widać pod kokiem. I kok jest. I to tyle roboty. No i dziewczyny, moja ulubiona fryzura na Tinkerbell jest gotowa. Jeszcze sobie zaraz w dużym lustrze muszę tył wygładzić. Następnym razem zrobimy sobie moją drugą ulubioną fryzurę, czyli warkocza. A ja, dziewczyny, mam jeszcze dla Was kod zniżkowy ewelina beglashes, który daje Wam dziesięć procent zniżki na zakupy w sklepie Cameron Hair. Ja Wam te włosy naprawdę bardzo polecam. Testowałam włosy różnych marek i te naprawdę podobają mi się najbardziej. Dobra dziewczyny, jeszcze zapach i już uciekamy na farmę dyń. Wiecie co, ten zapach Chanel Chance to jest dla mnie zapach słonecznej jesieni. Niektórzy mówią, że to jest zapach na lato. Na pewno jest to zapach całoroczny, ale on mi się nie kojarzy z latem. On mi się właśnie kojarzy z jesienią, ale taką słoneczną jesienią. To nie jest w stu procentach mój zapach. W ogóle Markus też ostatnio powiedział, że ten zapach nie do końca do mnie pasuje, bo jestem na niego za młoda. No i ja muszę przyznać, że to nie jest taki mój, mój zapach, ale mimo wszystko bardzo go lubię. Natomiast ten zapach Chanel Chance Eau Tendre to już jest w stu procentach mój zapach. To jest coś w kierunku Chloé, czyli mojego ulubionego zapachu. I wiecie co, ostatnio Markus przyszedł do domu i mówi: Boże, co tutaj tak pięknie pachnie luksusowym hotelem. A to byłam ja, moi drodzy, wypsikana tymi perfumami. Na początku ten zapach jest taki troszeczkę mdły, ale on się pięknie rozwija, jest taki świeży, kwiatowy, no po prostu mój zapach.
Wouldn't lie to you, doesn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just Wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country.
Słuchajcie, co roku jesteśmy w tej samej restauracji i co roku zamawiam sobie gulasz w dyni. On jest tak przepyszny, no cały rok na niego czekałam. I oto on.
She can let her hair down, but got her feet on the ground. I can't get enough of her.
To jest przepyszne. Zobaczcie, tutaj są jabłka, gruszki z cynamonem, pod kruszonką z lodami waniliowymi.
There's nobody else for me.
Dobra, najedzeni <laughs> i zmotywowani na małe zakupy.
Time I'm looking at her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing.
To pumpkin seko jest naprawdę bardzo dobre, co roku je kupuję. Wezmę nam tym razem dwie takie małe, urocze buteleczki.
Weekends dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up.
Widzę, że jest syrop malinowy, który ja uwielbiam, także też biorę.
Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah.
Markus, słuchajcie, stwierdził, że weźmie najbrzydszą dynię i zrobi z niej taką dynię czarownicę z kurzejkami. Wiecie co, Markus do mnie mówi, zobacz, te jabłka wyglądają jak z Królewny Śnieżki i wiecie, że one nawet tak się nazywają.
All right. Mm. Wouldn't lie to you. Doesn't matter what I do. She's got a hold on me. Ha. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her.
Na koniec jeszcze mała przyjemność, lody. Markus ma dyniowe, Jamie smerfowe, a ja mam lody kokosowe i one są tak przepyszne. Tutaj w środku są takie duże kawałki Raffaello. Powiem wam, że tak pysznych lodów kokosowych jeszcze nie jadłam.
Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl.
No cześć, cześć kochani, kolejnego dnia. Słuchajcie, farma dyni jak co roku nie zawiodła, było fantastycznie. Tam jest tak rewelacyjny nastrój, jak w jakimś filmie, jak Virgin River. Ja wam w ogóle zostawię linka do tej farmy. Jeżeli jesteście z okolic, to koniecznie tam zajrzyjcie. W ogóle było bardzo dużo ludzi z Polski, słyszałam. Pokażę wam zakupy jeszcze szybko. No jak widzicie, kupiliśmy dosyć sporo dyń. Te w ogóle małe pomarańczowe dynie wyglądają tak magicznie, no są piękne.
Zaraz tutaj zrobię jakąś dekorację. Te malutkie dynie wybrał sobie Jamie, tą wybrał Marcus, bo stwierdził, że ona wygląda tak bardzo magicznie, jak z Harry'ego Pottera. Wzięłam też świeży imbir do herbatki. Ja uwielbiam herbatę z imbirem. Ten w ogóle wygląda jak jakiś homar. Wzięłam też takie ciasteczka dyniowe na spróbowanie. Wzięłam też dla synka taki makaron halloweenowy. Tutaj są dynie, nietoperze, pajęczyny, czarownice. To jest makaron dyniowy, który biorę co roku. On jest naprawdę bardzo dobry. Wzięłam jeszcze takie dwa malutkie pumpkin seko albo dynio seko na jakieś wieczory horrorowe, halloweenowe. Wzięłam też syrop malinowy do herbatki. Tutaj mam taki pikantny dżemik, ja go też biorę co roku. On bardzo dobrze smakuje, na przykład do kanapki z serem. I moi drodzy, to wszystko z pumpkinowych zakupów. Kochani, ja jestem sama z Jamisiem, bo Markus wyjechał na dwa dni, także dzisiaj planuję taki dzień mama z synkiem, także dużo chyba nie będę nagrywała. Zresztą tak się zastanawiam w tym vlogu, to ja nie mam dla Was żadnych mądrości życiowych. No ale co dziewczyny? Kawę razem wypiłyśmy, dynie razem kupiłyśmy, wałki razem nakręciłyśmy, <laughs> także mam nadzieję, że mimo wszystko spędziłyście ze mną miło czas. No i dalej spędzajcie, jeszcze nie kończę, jeszcze nie kończę, bo to brzmi jak zakończenie. No, także dzisiaj planuję dzień z synkiem, a wieczorem będzie me time, maseczki, pielęgnacja, babskie filmy. Ja w ogóle powiem Wam, że bardzo lubię spędzać czas sama, bardzo lubię swoje towarzystwo. Dajcie znać, jak to jest u Was. Oczywiście każdego wieczoru no nie mogłabym spędzać samotnie, bo potrzebuję ludzi, których kocham wokół mnie, ale jeżeli zdarzy się taki wieczór, to absolutnie nie narzekam. Robię w ogóle właśnie zupę dyniową, pierwszą w tym roku, a mamy już październik, także czas najwyższy. I ta zupa jest z książki Harry'ego Pottera. Ja w ogóle o tej książce zapomniałam. Także dobrze, że ją teraz znalazłam, bo tutaj jest mnóstwo przepisów właśnie takich na teraz, na jesień, zimę. I ta zupa też w ogóle jest ciekawa, bo w jej składzie jest na przykład sok pomarańczowy. Jest bardzo szybka i przepyszna. Także Wam polecam. Przepis Wam zostawię pod spodem. Nie mogę teraz znaleźć tego przepisu, ale no zaraz zobaczycie, jak ta zupka wygląda. Mam tutaj jeszcze przepyszny po prostu chlebek cebulowy.
Your train just left this town. While I'm slowly heading back to my apartment, I'm not asking for your thoughts. I'm just thinking out loud in the darkness. Ooh.
There's no point, 'cause we both know. Ooh, from here there's nowhere to go. Someone said your heart is golden. All I got was my heart broken. I can see the dawn.
Słuchajcie, rozwaliłam się ze sprzątaniem łazienki. Wszystko wywaliłam z szafek, będę układać na nowo. Także pozdrawiam serdecznie. Nie miała baba roboty, to sobie znalazła. No i voila, udało mi się ogarnąć łazienkę. Słuchajcie, nie nagrywałam tego, bo y, ogarnianie trwało już długo. Jakbym jeszcze to nagrywała, to bym się po prostu nie wyrobiła do jutra. Tutaj, jak widzicie, uporządkowałam szafę z kosmetykami. Te szuflady też uporządkowałam. Tutaj mam kosmetyki do twarzy głównie. Tutaj mam jakieś produkty do włosów. Mam tutaj taki szklany pojemnik z Ikea. Tutaj włożyłam gumeczki, spinki, żeby wszystko miało swoje miejsce. No i tutaj mam jeszcze kosmetyki. W ogóle powiem Wam, że sporo rzeczy wyrzuciłam. Słuchajcie, piję sobie właśnie wino bezalkoholowe, które jest okropne. Oglądam Outlandera i gotuję chili na jutro.
Iroquois wird es nicht mehr geben. Niemand wird eure Geschichte.
No dobrze, mamcia ma, słuchajcie, teraz czas dla siebie. Zamówiłam sobie sushi, także zaraz powinno być. No i teraz ym, będę miała tą przyjemność pielęgnować się, zrobić sobie wieczór spa w świeżo wymytej, uporządkowanej łazience. I wiecie co, ja szczególnie jesienią, zimą uwielbiam robić sobie automasaż ciepłym olejem. Ja do tej pory rozpuszczałam sobie olej kokosowy w garnku, ale przypomniało mi się, że mam świecę od marki Veoli Botanica. I dziewczyny, zaznaczam, że to nie jest współpraca. Ja dostałam kiedyś po prostu paczkę od Veoli i w ogóle zapomniałam o tych świecach, a to jest bardzo ciekawe, ponieważ zapalamy taką świecę, następnie gasimy płomień i tym ciepłym olejkiem się masujemy. No moi drodzy, domowe spa, jak ta lala, powiedziałabym. Tutaj mam świecę, widzę, z czterdziestoprocentową zawartością masła shea i witaminą E, jakaś świeca czekoladowa oraz świeca również z masłem shea i olejem z pestek śliwki. No to powiedziałabym, że z racji tego, że mamy sezon na śliwki, to weźmiemy tą śliwkową. Powiem Wam, że jeszcze nie jest zapalona ta świeca, pachnie przepięknie, ale tak bardzo świeżo, nie jakoś jesiennie. No dobrze, także czekam, aż mi się to ładnie rozpuści i ja sobie będę wykonywała automasaż całego ciała.
Jedzenie sushi na pralce to tylko u mnie chyba. Już to u mnie widzieliście gdzieś we vlogach. No nie wiem, to jest mi tak przytulnie jakoś. Mogę sobie tutaj skubać to sushi, pielęgnować się przy okazji. To jest, wiecie, taki mój wieczorek, taka odskocznia yy, mamowa, że tak powiem. Trochę jestem zła, bo specjalnie zamówiłam troszeczkę zdrowszą wersję. Yy, Wzięłam sześć tych w panierce i sześć takich z warzywami, a pomylili się i dowieźli mi po prostu dwanaście panierowanych. Ale trudno, są przepyszne, także nie pogardzę. No i co, pięknić się będę.
All I got was my heart broken, and I can see the dawn is coming just for you. It's just for you. Oh, it's just for you. For you.